Dzisiaj w lekcji, drodzy wierni, słyszeliśmy słowa Jeremiasza proroka. Rzekli do siebie bezbożni Żydzi: chodźcie, uknujmy spisek przeciw sprawiedliwemu, bo prawo nie będzie odjęte od kapłana, a rada od mędrca, a przepowiednia od proroka. Chodźcie, poraźmy go językiem i nie nastawiajmy uszu na jego mowy. Wszystko spełniło się co do joty. Wczoraj słyszeliśmy, że była narada u arcykapłana i postanowili go zabić. I prorokował arcykapłan: lepiej, żeby jeden umarł za naród, niż żeby miał umrzeć cały naród. Ale przewrotność Żydów sięga zenitu. Słyszeliśmy, postanowili zabić nawet i Łazarza, dlatego że z niego, przez niego te tłumy uwierzyły i wyszły na spotkanie, wołając Hosanna. Nic nie może ich usprawiedliwić. Dzisiaj święty Augustyn w homilii na Ewangelię w trzecim nokturnie brewiarza woła: o stulta cogitatio, o ceca sevitia, czyli o głupie przemyślenie, o ślepa srogości. I dalej wyrzuca: czyż ten chcecie zabić Łazarza? Jeśli mógł go wskrzesić, to wskrzesi go kolejny raz. Ale głupota zaślepia. Dlatego słyszymy dzisiaj z ust Jeremiasza proroka jedne z najmocniejszych słów, jakie są w całej liturgii rzymskiej. W ciągu roku czytane. Mocniejsze są tylko ekskomuniki rzucane według starego pontyfikału. Niech dzieci ich będą wydane na pastwę głodu. Powal ich ostrzem miecza, niech żony ich staną się wdowami. Niech ich mężowie poginą mieczem na wojnie. Niech da się usłyszeć krzyk z domów ich, gdy sprowadzisz na nich uzbrojone zgraje. Znasz wszystkie ich spiski, aby mnie zgładzić. Nie przebaczaj im grzechu. Niech padną przed Twymi oczyma. W czasie gniewu przeciwko nim działaj, Panie Boże nasz. Takie są słowa prorockie Jeremiasza. One się sprawdziły i za jego życia, kiedy Jeruzalem była powalona i wiele, wiele kolejnych razów. Księgi prorockie są pełne takich mów, które opisują, co się stanie z narodem, który odstępuje od Bożego prawa. I tak się stanie za każdym razem.
I z każdym, kto go nie przyjmuje, albo będzie knuł zdradę w sercu swoim, albo zdradę Kościoła. Te słowa, które mówi Jeremiasz prorok, doskonale wypełniły się trzydzieści pięć lat po śmierci Chrystusa. Wybuchła wojna żydowska w roku sześćdziesiątym piątym. I kiedy jeszcze dodatkowo spełniły się słowa innego proroctwa Archanioła Gabriela, było one czytane na dzień przed zwiastowaniem pańskim. Mówi Archanioł Gabriel do Daniela proroka: gdy zostanie zabity pomazaniec, lud, który się go wyprze, nie będzie ludem jego. Miasto zaś i świątynię zburzy naród z wodzem, który nadejdzie, a końcem jego zagłada, a po zakończeniu wojny utrwali się spustoszenie. trzydzieści pięć lat po śmierci Zbawiciela tyle Bóg dawał jeszcze czasu na nawrócenie. Nie od razu karze. Przyszedł, nadszedł Tytus razem z legionami, wymordował prawie milion Żydów, którzy wtedy byli schronieni w, w świętym mieście i poza jego granicami. I żeby dodać grozy temu, co się działo, to wiemy, że Chrystus był ukrzyżowany na Golgocie, za murami świętego miasta. Wyrzucili go precz poza święte miasto. Tytus krzyżował wszystkich Żydów, których złapał. Uczynił tysiące krzyży dookoła murów Jerozolimy. I ci, którzy tak w ślepocie swojej bronili, myśląc, że Bóg uratuje świątynię, którą już dawno opuścił, i święte miasto, to z murów widzieli tysiące krzyży dookoła, dookoła świętego miasta. No i potem była pożoga, krew i zniszczenie. I tak jest do dzisiaj. Ile jeszcze razy były te pogromy, holokausty różnego rodzaju. Pan Bóg czynił to z synagogą, ale czynił to także i z Kościołem, bo teraz my jesteśmy ludem Jego. Jeżeli my odstępujemy od Jego prawa, łamiemy Jego przykazanie, to Pan Bóg ma to samo pedagogikę działania. Żydzi powiedzieli, krew Jego na nas i na syny nasze. Dla wierzącego chrześcijanina ta krew jest napojem życia, ale w przypadku niewierzącego, grzesznika zatwardziałego, heretyka albo apostaty jest odwrotnie. Jest napojem śmierci.
Gdy się czyta te mocne słowa Jeremiasza proroka, że aż drętwieje skóra, gdy się pomyśli, że takie rzeczy czytamy w Kościele i wie, co się stało i stanie w tych z grzesznikami, to tak naprawdę przechodzi ochota zabiegać o ten apostatyczny świat, który przemija. I należy najpierw skupić się na własnym zbawieniu. To jest najważniejsze. I to nie jest egoizm. Kto latał samolotem, ten wie, że zanim samolot wystartuje, przychodzi stewardesa, no i macha rękami, pokazuje, jak opadają maseczki, że trzeba ją założyć, tam są wyjścia ewakuacyjne, ale gdy jest matka z dzieckiem, to maseczkę najpierw zakłada matka, a potem zakłada dziecko. Jeśli siebie nie uratujesz, nikomu nie pomożesz. Dlatego należy zabiegać o własne zbawienie najpierw i podporządkować temu wszystko. Przed nami może finałowe wydarzenia, a może kolejny reset w historii Kościoła, jak to już bywało wielokrotnie, że przychodzili barbarzyńcy i niszczyli wszystko, palili. Wiele razy tak było. Rzym sam był palony kilkakrotnie. Chociażby po czasie Sacco di Roma, kiedy cesarz katolicki napadł na święte miasto razem z protestantami, wymordował dziesiątki tysięcy ludzi, wszystkich mieszkańców, a papież zamknięty w zamku anioła patrzył na to pożogę, jak płonęło miasto przez wiele miesięcy, plądrowane, grabione i dziesiątkowane. Czy tym razem poleje się krew? Tego nie wiadomo. Możliwe. Ale jeszcze gorsza niż rzeź na wojnie, znacznie gorsza, jest rzeź duchowa. Rzeź tysięcy powoli zabijanych dusz, chociażby przez internet i inne media. Największe z wynalazków diabła. Przez grzechy sodomskie, przez związki cudzołożne, przez lichwę, przez iluzję bezkarności pustego piekła. Czyli życie, jakby Bóg nie istniał, albo co gorsza, jakby istniał Bóg skrojony na wzór sposobu, w jakim żyjesz. Na ich nic niezdatnego rozumu. To jest apostatyczny duch naszych czasów. Odrzucili Boga katolickiego, a skonstruowali sobie swojego.
Katechizm niebieski Kościoła katolickiego w, w punkcie sześćset siedemdziesiątym piątym podaje nam, że na ostatnie czasy, tuż przed przyjściem Chrystusa, Kościół ma przejść przez końcową próbę, która zachwieje wiarą wielu wierzących. Nadciąga wielki technologiczny i ideologiczny ucisk, jakiego świat nie widział. I ta próba będzie najgorsza. Trochę jak w czasie wojny, a może lepiej po wojnie, gdzie była okupacja niemiecka i sowiecka. Niemiecka robiła z Polaków bohaterów. Sowiecka upodlała i korumpowała, bo dawała złudzenie pokoju, że wojna już się skończyła. I teraz trzeba się ułożyć z systemem, pójść na kompromis z komunistami. I powoli za cenę wygód, za cenę udziału w podziale łupów, za cenę udziału w nomenklaturze umiera sumienie. I dzisiaj jest pod pewnymi względami jeszcze gorzej, bo zło nie ubiera się nawet w tępy komunizm. Gdy widzisz na ulicy czołgi i pałki, to wiesz, że jesteś uciskany i pielęgnujesz sobie poczucie wolności. Ale jeżeli zło rozlewa się powoli i sączy wszędzie swój zabójczy jad i myślisz, że wolność to jest wolność od podbrzusza w dół, robienia co się chce, wolność od przykazań, wolność dla dewiacji różnego rodzaju, dla Sodomy, i nazywasz to wolnością, to tak naprawdę stajesz się niewolnikiem grzechów i twoja dusza jest martwa. Co powinniśmy robić? Przyjęcie woli Bożej wobec tego, co nadchodzi, na to, co ma, na co mamy wpływ ograniczony, wymaga nabycia cnót. Bez cnoty, bez cnót nie ostoimy się. Najważniejsza z tych cnót to jest wiara, bo bez wiary nie można być zbawionym. Quicumque vult salvum esse, ante omnia opus est, ut teneat catholicam fidem. Ktokolwiek chce być zbawiony, przede wszystkim musi zachować katolicką wiarę. Kto by jej całej i integralnej nie zachował, niechybnie zginie na wieki. To jest początek wyznania wiary świętego Atanazego. Ale oprócz wiary ożywianej miłością nadprzyrodzoną, to może być wiara martwa.
Złe duchy wierzą i drżą. Jeszcze jest jeden bardzo ważny aspekt. Transit gloria mundi. Przemija postać, chwała tego świata. Mam nadzieję, że znacie traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Pewnie wielu z Was znało albo słyszało, że taki jest. Niektórzy pewnie czytali, ale postawmy sobie pytanie, co tam jest najważniejsze? Co jest kluczowe w tym traktacie? Ktoś pomyśli, no, nabożeństwo do Matki Bożej. No, oczywiście, ale ono jest zbudowane na jednym fundamencie. Przygotowanie do doskonałego ofiarowania się trwa trzydzieści trzy dni. Jest podzielone na cztery etapy. Każdy po pierwszy na dwanaście, kolejny po siedem. Pierwszy, najważniejszy, fundamentalny, ma za zadanie tak usposobić duchę, duszę, aby nieustannie myślała o tym, że należy wyrzekać się ducha tego świata. Transit gloria mundi. Trzeba się wyrzekać ducha tego świata. I dzisiaj Ewangelia Święta nam jeszcze dobitnie ustami naszego Zbawiciela mówi: kto miłuje życie swoje, straci je, a kto ma w nienawiści życie swoje na tym świecie, na żywot wieczny je zachowa. Jakże jest to odmienne od tego, czym żyje świat, co nam proponują telewizja, media, internet. Kto miłuje życie na tym świecie, straci je. A kto ma w nienawiści życie swoje na tym świecie, na żywot wieczny zachowa je. Bo królestwo, do którego należymy, nie jest z tego świata, mówi Pan w rozmowie z Piłatem. Święty Tomasz z Akwinu, gdy komentuje te słowa, to mówi, że królestwo, o którym mówi Pan, można rozumieć na dwa sposoby. Niekiedy oznacza się ono, niekiedy oznacza ono sam lud. Innym razem oznacza samą władzę królewską. Odnośnie pierwszego przytacza słowa świętego Augustyna. Królestwo, o którym mówi Pan, czyli w Niego wierzący, są jeszcze na tym świecie, bo żyć na nim muszą, lecz nie są z tego świata, ani przez uczucie, ani przez naśladowanie.
Nie są z tego świata ani przez uczucie przywiązania, ani przez naśladowanie go. Zatem, drodzy wierni, zapamiętajcie sobie dobrze słowa. Lud Pana naszego Jezusa Chrystusa nie żyje według zasad tego świata. Lud Pana naszego Jezusa Chrystusa nie żyje według zasad tego świata. Święty Jan, umiłowany uczeń Pański, w swoim pierwszym liście jeszcze dobitniej powie: wiemy, my wiemy, że jesteśmy z Boga. Cały zaś świat leży w mocy złego. Dzięki łasce wybrania Bóg nas wybrał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa umiłowania swego. Święty Jan w drugim liście powie: wszystko bowiem, co jest na świecie, a więc pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha żywota, nie pochodzi od Ojca, ale od świata. W Ewangelii Świętego Mateusza Pan powie: nie można dwóm Panom służyć, bo albo z jednym będziesz trzymał, a drugim wzgardzisz, albo odwrotnie. Nie można służyć Bogu i mamonie. Święty Hieronim, komentując te słowa, powie: niech posłyszy skąpiec, kogo nazywają mianem chrześcijanina. Nie można jednocześnie służyć bogactwu, to jest światowi, i Chrystusowi. Kto jest niewolnikiem bogactw, strzeże bogactw jak niewolnik. Kto jednak jest wolny, potrafi strząsnąć jarzmo bogactwa, tak jak uczynił to Pan i Jego uczniowie. Nadchodzą czasy, kiedy służenie bogactwu i dostęp do wielu dóbr, dawniej wolny i nieskrępowany, teraz będzie coraz bardziej dostępny jedynie dla tych, którzy będą wpięci w ten bezbożny system. I wielu będzie postawionych przed wyborem. Przypomnijcie sobie to, co dobrze już wiecie, co przemówiłem wam wczoraj. Trzeba być gotowi na sprzedanie wszystkiego, aby osiągnąć tą jedną perłę kosztowną. Można wszystko stracić, co jest na tym świecie, ale nie można stracić zbawienia.
Trzeba będzie nauczyć się znosić ostracyzm, bycie wykluczonym poza systemem, nawet za cenę ubóstwa. Ludzie dla tych dóbr, dla których są przyzwyczajeni, wszystko zrobią. Na wszystko się zgodzą, byleby było tak, jak jest. Dalej wygodniej. Przykłady świętych, które winniśmy czytać sami i naszym dzieciom, uczą nas po wielokroć, po tysiąckroć w ich życiorysach, że lepiej wszystko stracić, a wiarę zachować, niż odwrotnie. Pamiętajmy, że nasz Pan powiedział, lepiej wielbłądowi wejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Jedyny ratunek dla tych bogatych to jest wpiąć swoje bogactwo w służbę Królestwa. Tak jak wielbłądy z dromaderu i efy przybyły z królami, aby złożyć bogactwo u stóp nowonarodzonego króla. Wszyscy znamy postać Augustyna, którego już cytowałem. Jak się nawrócił po latach i po swoim nawróceniu w wyznaniach z rozbrajającą szczerością mówi, że największą przeszkodą w miłowaniu Boga jest przyjaźń z tym światem. A to, jak wielu miłuje świat, życie swoje, widać chociażby w tym amoku szczepień, w tym amoku różnych obostrzeń, byleby tylko nie stracić swego życia, byleby tylko przedłużyć swoje nędzne życie o jakieś kilka lat jeszcze, ile komu zostało. I dlatego zdrowia, które przecież jest najważniejsze, ludzie wszystko zrobią, bo się boją, że je stracą. To znaczy, że nie tęsknią za niebem. Nie ma w nich tęsknoty nieba. Jest kurczowe trzymanie się tego świata, który umiłowali razem z tym życiem. Jakub, apostoł pański, dobitnie woła w swoim liście: cudzołożnicy. To są ci, którzy są przyjaciółmi tego świata. Cudzołożnicy, czyż nie wiecie, że przyjaźń ze światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem? Jeśli więc kto zamierzałby być przyjacielem świata, staje się nieprzyjacielem Boga.
Przynajmniej od sześćdziesięciu lat widzimy jawną przyjaźń, jaki ludzie Kościoła na najwyższych szczeblach zawarli z tym światem. Aggiornamento, otwarcie na wszystko. Miało to rzekomo pomóc, aby świat się nawrócił. Natomiast jaki jest efekt, wszyscy dobrze widzimy. Świat jest coraz gorszy, a Kościół całkowicie przesiąknięty duchem tego świata. Po owocach się poznaje drzewo. Kiedyś może było mniej dostatku, ale dzisiaj życie ponad stan, za kredyty zaciągnięte u lichwiarzy, sprawia, że tysiące dusz spada do piekła jak deszcz. Jan Chryzostom w pięknym kazaniu do swoich wiernych w Konstantynopolu mówił: Adam mieszkał w raju, najpiękniejszym miejscu, jakie sobie można wyobrazić, a Hiob siedział na kupie gnoju i drapał się skorupą po wrzodach. Adam nie posłuchał Boga i poszedł za podszeptem diabła. Stracił raj i ściągnął na siebie i potomstwo przekleństwo. Hiob odrzucił diabelskie podszepty. Stracił bogactwo i to, co miał, i na kupie gnoju błogosławił Pana, za co został nazwany błogosławionym i stokroć wynagrodzonym. Oto dowód, że nie miejsce zamieszkania i nie przepych bogactwa decydują o wieczności. Oto wyższość ubóstwa i cierpienia nad majątkiem i dobrobytem. Oto wyższość gnoju nad rajem. Za te i tym podobne słowa święty Jan Chryzostom umarł z wyczerpania, wygnany i pod eskortą żołnierzy źle traktowany. Przyjaźń ze światem, drodzy wierni, jest nieprzyjaźnią z Bogiem. Nie miłujcie świata, ani tego, co jest na świecie. Bo kto zamierzaby być przyjacielem Boga, przyjacielem świata, staje się nieprzyjacielem Boga.
Transit Gloria Mundi. Postać świata przemije. Królestwo Boże czeka i osiągną ją ci, którzy są gotowi wszystkiego się wyrzec, aby je osiągnąć. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.